Niepubliczne przedszkole integracyjne Mali Odkrywcy w Bolesławcu. Miejsce tworzone z pasją, gdzie uczymy i motywujemy, ale nie tylko. Dzieci mają zajęcia na basenie, budują i programują roboty, rozwijają pasje taneczne, kształtują charakter na treningach taekwondo, uczą się języka angielskiego i bawią się do woli. Stawiamy nacisk na integrację i wszechstronny rozwój. Dzieci mają wsparcie specjalisty terapii pedagogicznej, pracują z logopedą, neurologopedą i psychologiem. Rozwijamy ich umiejętności społeczne, wspieramy rozwój poprzez zajęcia sensoryczne. Nasi mali odkrywcy biorą udział w konkursach i odnoszą sukcesy.
Bo kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat.
Niepubliczne przedszkole integracyjne Mali Odkrywcy, ulica Polna dwadzieścia pięć, ulica Snyka trzy przez cztery, Bolesławiec. Zapraszamy do nas! Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów, soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia w Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa dwadzieścia cztery przez dwadzieścia pięć, obok zegara, telefon pięćset trzydzieści cztery osiemset dwadzieścia cztery sześćset pięćdziesiąt jeden.
Vilaro. Największy wybór koszul, garniturów, okryć wierzchnich, spodni, swetrów i marynarek w super cenach. Najnowsza kolekcja i usługi doradców wizerunku. Vilaro Bolesławiec, Starzyńskiego czterdzieści osiem, obok Dino.
Zabierz rodzinę lub przyjaciół na prawdziwą biesiadę. Prawdopodobnie największa pizza w mieście o średnicy pięćdziesięciu siedmiu centymetrów, która zadowoli największych głodomorów. Chrupiące zapiekanki mierzące nawet siedemdziesiąt centymetrów, soczyste burgery i pyszne obiady domowe. W Biesiadowie zawsze karmimy smacznie, swojsko i dosyta. Znajdziesz nas w Bolesławcu przy ulicy Kleeberga dwa pod numerem telefonu osiemset osiemdziesiąt sześć dziewięćset pięćdziesiąt osiemset dwadzieścia oraz na Facebooku Biesiadowo Bolesławiec. Zapraszamy. Podo Artist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podo Artist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa. Wioletta Juchaniuk, witam Państwa w czwartek jedenastego maja i zapraszam na wydarzenia. Dolny Śląsk jest już wśród regionów uznawanych w Unii Europejskiej za przejściowe, czyli już nie biedne, ale jeszcze nie bogate. Satysfakcję z tego burzyło jednak to, że w takiej sytuacji wkład własny w projektach unijnych musi być dwukrotnie większy niż wcześniej. Ten problem zniwelowała decyzja rządu, by dla Dolnego Śląska przeznaczyć miliard złotych na uzupełnienie wkładu własnego w aplikowanych projektach.
Na mapie krajów wchodzących w skład Unii Europejskiej istotną rolę pełni podział na regiony, które w poszczególnych państwach rozwijają się w różnym tempie. Ten rozwój jest oceniany i każdy z regionów może należeć do jednej z trzech grup: słabo rozwiniętych, dobrze rozwiniętych i tych, które są w fazie przejściowej.
Dolny Śląsk, jak Państwo wszyscy wiecie, jak wszyscy wiemy, jest regionem, który najszybciej się rozwija w skali całego kraju, w skali całej Polski. No, ma to swoje też konsekwencje. Jedną z tych konsekwencji jest to, że w rozpoczynającej się perspektywie unijnej wkład własny dla samorządów, dla wszystkich beneficjentów wynosi nie tak jak w przypadku innych województw piętnaście procent, tylko trzydzieści procent. Dla wielu samorządów, dla wielu beneficjentów to jest realny problem.
Takie problemy dotyczyć mogły właśnie Dolnego Śląska, który musi już posiadać większy wkład własny w projekty, które uzyskują dofinansowanie unijne. Dlatego w tej sprawie toczyły się intensywne negocjacje samorządowców z rządem przy udziale lokalnych parlamentarzystów.
W konsekwencji tych analiz, tych rozmów rząd Rzeczpospolitej Polskiej podjął decyzję, w konsekwencji której miliard złotych trafi do województwa dolnośląskiego na wkłady własne. Na wkłady własne dla samorządów i dla wszystkich beneficjentów. Co to oznacza? To oznacza, że w większości przypadków wkład własny ubiegających się o dofinansowanie samorządów będzie nie trzydzieści procent, tylko znacząco mniejszy.
Duża część z tych pieniędzy trafi do subregionu wałbrzyskiego, który przez wiele lat był niedoinwestowany i potrzebuje wsparcia w polityce zrównoważenia rozwoju. Region ten w ramach Funduszu Sprawiedliwej Transformacji może otrzymać z programów unijnych aż pięćset osiemdziesiąt cztery miliony euro.
Zgromadzenie wkładów własnych byłoby niezwykle trudne, nie tylko dla samorządów, ale również dla trzeciego sektora, dla biznesu, a więc generalnie dla beneficjentów, dla przyszłych beneficjentów. Podjęliśmy rozmowy z rządem polskim o tym, żeby wyjść naprzeciw beneficjentom. I chciałem bardzo serdecznie podziękować za te negocjacje, ale również i wysokość kwoty, jaka została nam przyznana.
Zatem nie ma już żadnych przeszkód, by móc realizować w całym regionie projekty, które będą mogły otrzymywać unijne dofinansowanie.
Pierwsze konkursy planujemy w przeciągu najbliższego miesiąca. Pierwsze konkursy związane chociażby z zadaniami na termomodernizację dla samorządów planujemy ogłosić jeszcze w maju, w maju i w czerwcu, więc te pieniądze realnie są już tutaj na Dolnym Śląsku i za chwilę będą mogły być wydatkowane.
W Polsce obecnie tylko jeden region, a mianowicie region warszawski stołeczny, sklasyfikowany jest jako lepiej rozwinięty. A tylko dwa regiony uważane są za przejściowe, czyli między słabo a dobrze rozwiniętymi. Są to właśnie Dolny Śląsk i Wielkopolska. Pozostałe uważane są za słabo rozwinięte.
Bolesławiec doceniony przez Narodowy Instytut Dziedzictwa. Za co o tym powiemy w wydarzeniach. W skrócie zapraszam.
Kruszyńscy policjanci udowodnili trzem podejrzanym dokonanie siedmiu przestępstw dotyczących infrastruktury kolejowej. Funkcjonariusze Służby Ochrony Kolei zatrzymali mężczyzn w wieku od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu czterech lat na gorącym uczynku. Wspólnicy w środku lasu zaczęli wykop, aby dokonać kradzieży kabla. Złodziejom grożą kary do ośmiu lat więzienia.
Większość Polaków po osiągnięciu wieku emerytalnego nie chce pracować ani jeden dzień dłużej. Dane Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, do których dotarł serwis prawo kropka p l, nie pozostawiają złudzeń. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku aż siedemdziesiąt i trzy dziesiąte procent uprawnionym ZUS przyznał emeryturę w dniu, w którym osiągnęli wiek emerytalny. W dwa tysiące dwudziestym roku odsetek ten był jeszcze niższy i wynosił sześćdziesiąt dwa i cztery dziesiąte procent. Od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do każdego jednorazowego kubka z tworzywa sztucznego doliczone zostanie dwadzieścia groszy, a do pudełka na żywność dwadzieścia pięć groszy. Wynika to z projektu rozporządzenia przygotowanego przez resort klimatu i środowiska. Ma to być bodziec ekonomiczny, który ma wpłynąć na ograniczenie stosowania produktów z tworzyw sztucznych. Rozstrzygnięto etap wojewódzki trzeciej edycji konkursu dla kół gospodyń wiejskich o nagrodę małżonki prezydenta R P. Komisja konkursowa podjęła decyzję o przyznaniu pierwszego miejsca w ramach województwa dolnośląskiego kołu gospodyń wiejskich w Sławnikowicach. Zwycięskie koło będzie reprezentowało nasze województwo podczas finału konkursu, który odbędzie się pierwszego lipca w siedzibie zespołu Mazowsze w Otrębusach. Od szesnastego do dziewiętnastego czerwca trwał będzie egzamin na uprawnienia przewodnika górskiego sudeckiego klasy trzeciej. Część teoretyczna odbędzie się w Urzędzie Marszałkowskim we Wrocławiu. Do egzaminu zostaną dopuszczone osoby, które do pierwszego czerwca dostarczą niezbędne dokumenty. Do egzaminu zostanie dopuszczonych maksymalnie dwadzieścia pięć osób. O przyjęciu na egzamin decydować więc będzie kolejność zgłoszeń. Jak informuje Bolesławieckie Muzeum Ceramiki, w najnowszym wydawnictwie Narodowego Instytutu Dziedzictwa nasze miasto znalazło się wśród prezentacji działań w zakresie ochrony i rewitalizacji dziedzictwa kulturowego z terenu całej Polski. Bolesławiec został pokazany jako jeden z przykładów wzorcowych rozwiązań i dobrych praktyk w tym zakresie. Nasze miasto znalazło się w gronie takich miast jak Kraków, Żyrardów, Siemianowice Śląskie czy Park Kulturowy Miasta Końskie.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych przypomina o tym, że na wysokość przyszłej emerytury wpływa między innymi to, jak długie w naszym zawodowym życiu były okresy nieskładkowe, a składki na ubezpieczenie emerytalne nie płyną do ZUS wtedy, gdy nie pracujemy, czyli jesteśmy na zwolnieniu lekarskim lub bezpłatnym urlopie.
Ogólna rada dla tych, którzy spodziewają się w przyszłości emerytury i chcieliby otrzymywać ją w możliwie wysokiej kwocie, to legalna praca w jak największym wymiarze lat. Bo tylko wówczas na konto indywidualne ubezpieczonego w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych wpływają składki, od których zależy wysokość przyszłej emerytury.
Na wysokość naszej emerytury największy wpływ ma to, ile zgromadziliśmy na koncie emerytalnym i niekiedy także to, jak długo pracowaliśmy. Niestety, gdy jesteśmy na zwolnieniu lekarskim, jest to tak zwany okres bezskładkowy, czyli w tym czasie nie wpływają na nasze emerytalne konto żadne składki.
Te składki nie wpływają też na konto, gdy pracownik przebywa na urlopie bezpłatnym. Warto więc o tym wszystkim pamiętać już od początku swojej kariery zawodowej, jeśli oczywiście chce się liczyć na to, że przyszła emerytura będzie podstawą utrzymywania na starość.
Warto pamiętać o tym, że gdy chorujemy, dostajemy wprawdzie zasiłek chorobowy, ale jest on nieoskładkowany, czyli do zusu nie wpływa nic. Dokładnie jest tak samo, gdy jesteśmy na zasiłku opiekuńczym, świadczeniu rehabilitacyjnym czy zasiłku przedemerytalnym. To są okresy, w których na naszych kontach emerytalnych nie odkładają się żadne składki.
Regionalna rzeczniczka Z U S przekonuje, że wprawdzie wysokość zarobków ma oczywiście wpływ na to, co na nasze konto będzie wpływało po zakończeniu aktywności zawodowej, ale liczą się przede wszystkim staż, regularny wpływ składek na emerytalne konto i niespieszenie się z przejściem na emeryturę. Z symulacji zakładu wynika bowiem, że każdy rok pracy dłużej po osiągnięciu wieku emerytalnego podwyższa przyszłe wypłaty o około dziesięć do piętnastu procent.
Po wydarzeniach przedstawimy jeszcze prognozę pogody dla Bolesławca na piątek. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na wydarzenia jutro. Do zobaczenia.
W nocy z czwartku na piątek w Bolesławcu będzie dziewięć stopni Celsjusza, w dzień dziewiętnaście stopni. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent w nocy i pięćdziesiąt procent w dzień. Zachmurzenie będzie małe. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dwadzieścia hektopaskali. Wiatr do osiemnastu kilometrów na godzinę wiał będzie ze wschodu.
Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica sześć. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady. Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa dwadzieścia cztery przez dwadzieścia pięć, obok zegara, telefon pięćset trzydzieści cztery osiemset dwadzieścia cztery sześćset pięćdziesiąt jeden. Niepubliczne przedszkole integracyjne Mali Odkrywcy w Bolesławcu. Miejsce tworzone z pasją, gdzie uczymy i motywujemy, ale nie tylko. Dzieci mają zajęcia na basenie, budują i programują roboty, rozwijają pasje taneczne, kształtują charakter na treningach taekwondo, uczą się języka angielskiego i bawią się do woli. Stawiamy nacisk na integrację i wszechstronny rozwój. Dzieci mają wsparcie specjalisty terapii pedagogicznej, pracują z logopedą, neurologopedą i psychologiem. Rozwijamy ich umiejętności społeczne, wspieramy rozwój poprzez zajęcia sensoryczne. Nasi mali odkrywcy biorą udział w konkursach i odnoszą sukcesy.
Bo kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat.
Niepubliczne przedszkole integracyjne Mali Odkrywcy, ulica Polna dwadzieścia pięć, ulica Snyka trzy przez cztery, Bolesławiec. Zapraszamy do nas!
Vilaro. Największy wybór koszul, garniturów, okryć wierzchnich, spodni, swetrów i marynarek w supercenach. Najnowsza kolekcja i usługi doradców wizerunku. Vilaro Bolesławiec, Starzyńskiego czterdzieści osiem, obok Dino.
Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa.